Witam Państwa bardzo serdecznie w poradniku medycznym Na zdrowie. Moim i Państwa gościem jest Pani profesor Iwona Wawer z Wydziału Farmaceutycznego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Witam bardzo serdecznie Pani profesor.
Witam panią redaktor, witam słuchaczy.
Pani profesor, tematem naszego dzisiejszego spotkania są nienasycone kwasy tłuszczowe. Chcemy przede wszystkim mówić o ich dobrodziejstwach, ale chciałam zapytać tak naprawdę Pani profesor, skąd one się biorą w naszym organizmie? Skąd możemy je również pozyskać?
Jeszcze niedawno nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że istnieją nienasycone kwasy tłuszczowe, nasycone kwasy tłuszczowe. E, oczywiście jedliśmy tłuszcze, dlatego że to był materiał energetyczny. Po prostu, żeby mieć energię do pracy, musieliśmy mieć coś tłustego. Ale nastąpił ogromny postęp w naukach żywieniowych i w tej chwili wiemy, że kwasy tłuszczowe dzielą się na nasycone, nienasycone, a te nienasycone jeszcze dalej. Na przykład chemicy przyjrzeli się budowie tych nienasyconych kwasów tłuszczowych i doszli do wniosku, że mogą zastosować podział na tak zwane kwasy omega trzy, omega sześć i omega dziewięć. Wszystko w zależności od tego, przy którym węglu występuje pierwsze podwójne wiązanie. Niby drobna różnica, prawda? Ale skutki w organizmie są bardzo dalekosiężne, dlatego że te kwasy tłuszczowe wchodzą w skład błony komórkowej w każdej komórce, a więc wobec tego, w zależności od tego, jaki jest skład tych błon, tej błony komórkowej, komórka może odżywiać się lepiej lub gorzej, ta błona jest bardziej lub gorzej przepuszczalna, więc nie jest wszystko jedno organizmowi, czy dostaje odpowiednie porcje kwasów z poszczególnych rodzajów.
Pani profesor, czy to jest jedyna rola, jaką odgrywają te nienasycone kwasy w naszym organizmie, to, że budują te komórki?
One wchodzą w skład błony komórkowej, a cały organizm składa się z komórek, a następnie komórki budują tkanki, prawda? Czyli jeśli nam brakuje jakiegoś składnika, to się odbija na funkcjonowaniu całego organizmu. A więc zaczęliśmy się zastanawiać, jakich kwasów potrzebujemy w diecie, dlaczego jednych więcej, dla, dla, dlaczego jednych mniej. No i właśnie, dlaczego?
No i właśnie, Pani profesor, jak już jesteśmy przy diecie, co robimy źle, że cały czas jakby mamy duże braki tych kwasów w naszych organizmach?
Tak. Okazuje się, że mamy za mało nienasyconych kwasów tłuszczowych w całości, zbyt dużo jemy tłuszczów nasyconych.
Ale teraz jak się przyjrzymy jeszcze dokładniej tym tłuszczom nienasyconych, to się okazuje, że są takie tłuszcze, których nam szczególnie brakuje, dlatego że mamy nadmiar tych kwasów omega sześć, a za mało tych tak zwanych omega trzy. No więc powiedzmy sobie z kolei, gdzie są te tłuszcze omega sześć i dlaczego akurat mamy ich tak dużo. Otóż dlatego, że zaczęliśmy stosować oleje roślinne, takie jak olej sojowy czy słonecznikowy, a one mają szczególnie dużo tych kwasów omega sześć. Natomiast za mało mamy w diecie na przykład oleju lnianego, który jest bardzo bogaty w omega trzy. Za mało jemy ryb, które też są bardzo bogate w omega trzy. Czyli okazało się, że nie tylko kwasy nienasycone, ale też ich odpowiedni stosunek omega sześć do omega trzy jest bardzo ważny. I dietetycy wobec tego usilnie starają się namówić Polaków, aby jedli więcej kwasów omega trzy.
Czyli Pani profesor, rozumiem, że zmiany w naszej diecie możemy wprowadzić dla całej rodziny, bo rozumiem, że to nie tylko dzieci, ale również i dorośli powinni zaopatrywać się cały czas w te kwasy nienasycone.
Oczywiście, ale dla pewnych grup to te kwasy są bardziej ważne niż dla innych. Na przykład wiadomo, że wśród kwasów omega trzy istnieją takie długołańcuchowe kwasy omega trzy o takich skrótach D H A i E P A. No i wiadomo, że bardzo potrzebuje ich szybko rozwijający się mózg, ale więc bardzo ważne są dla kobiet w ciąży, a również dla małych dzieci w wieku powiedzmy od jednego do trzech lat, kiedy ten mózg dziecka szybko rośnie. Nawet pokazano, że niedobór tych długołańcuchowych kwasów powoduje depresję poporodową, bo szybko rosnący płód zabiera to z organizmu matki. Więc właśnie te długołańcuchowe kwasy, a ich źródłem są ryby, przede wszystkim ryby morskie, tłuste ryby. To jest składnik w diecie bardzo ważny.
Czy my jesteśmy w stanie zauważyć sami po sobie, bądź też po swoich bliskich, że występują te niedobory kwasów? Będziemy mieć jakieś objawy, czy musimy, nie wiem, wykonywać jakieś specjalistyczne badania pod tym kątem?
Trudno wykonać specjalistyczne badania, bo przecież nie badamy składu tłuszczów w organizmie. Natomiast wystarczy przeanalizować swoją dietę z dietetykiem i na pewno się okaże, że mamy w diecie za mało ryb, za mało na przykład oleju lnianego, prawda? Tego typu produktów, na przykład oleju z wiesiołka. Szereg produktów roślinnych dostarcza nam tych kwasów nienasyconych omega trzy. I właśnie konsultacja z dietetykiem tu była bardzo ważna. Natomiast jeśli chodzi o objawy niedoboru, to warto powiedzieć, że są setki publikacji pokazujących rolę kwasów omega trzy w organizmie. No i osoby, które mają niedobór tych kwasów, na przykład mają zmniejszoną odporność, mają zwiększone ryzyko chorób układu krążenia. Bardzo ciekawe badania zrobiono dwadzieścia lat temu we Włoszech. Bardzo dużej populacji, tam było chyba jedenaście tysięcy osób, podawano jeden gram oleju z wiesiołka, takiego, który jest bogaty w kwasy nienasycone. No i się okazuje, że znacząco spadło ryzyko udaru, zawału, czyli widać, że te kwasy nienasycone są potrzebne. My namawiamy Polaków do korzystania z dobrodziejstwa diety śródziemnomorskiej, a więc dużo warzyw i owoców i oliwa z oliwek.
Ale też pani profesor wspomniała o tym oleju z wiesiołka i oleju lnianym. W jaki sposób my to możemy wprowadzić do naszej diety? Bo rozumiem, że na nich się nie smaży, je możemy dodawać tylko do sałatek, czy tak po prostu też łyżką pić?
Łyżką pić byłoby trudno, to odradzam, ale rzeczywiście do sałatek można dodać, nie można smażyć na oleju z wiesiołka, on ma właśnie dużo nienasyconych kwasów tłuszczowych, które są niestabilne w wysokiej temperaturze, więc dlatego to są oleje tłoczone na zimno. Można włączyć oczywiście, podając je do sałatek, ale dobrym sposobem jest suplementacja diety. Można skorzystać z takiego oleju, który jest zamknięty w kapsułkach i rzeczywiście osobom, które za mało jedzą ryb, nie mają tych kwasów omega trzy w dostarczającej ilości w diecie, to wtedy można pomyśleć o suplementacji.
Pani profesor, to chciałam zapytać, co takiego dobrego jest w tym wiesiołku, że powinniśmy o nim pamiętać?
To jest w ogóle bardzo ciekawa roślina. Jej ojczyzną jest Ameryka Północna. Rośnie tam na stepach i Indianie używali jej praktycznie do wszystkiego, bo ona ma jadalne liście i ta część zielona, nawet korzenie po ugotowaniu były smaczne. Natomiast w Polsce jest uprawiana. Chciałam podkreślić, że to jest w ogóle wielka zasługa polskich firm, że wprowadziły wiesiołka do uprawy i wykorzystują, może nie jako część jadalną, ale nasiona. I te nasiona wytłoczone na zimno dają bardzo cenny olej z wiesiołka, który jest bogaty w nienasycone kwasy tłuszczowe, a szczególnie w jeden tak zwany kwas gamma-linolenowy, z którego w organizmie ludzkim mogą powstawać te długołańcuchowe kwasy D H A i D P A. Jest to kapitalna rzecz, dlatego że można obejść rozmaite etapy syntetyczne. Organizm potrafi sam sobie wytworzyć te kwasy, jeśli da się mu półprodukt, czyli ten kwas gamma-linolenowy. Wystarczy olej z wiesiołka włączyć do diety i mamy całe dobrodziejstwo, bo mamy w organizmie te właśnie potrzebne składniki.
Pani profesor, ten olej z wiesiołka mamy w kapsułkach, więc chciałam zapytać, w jaki sposób możemy stosować, dawkować, jak długo?
W badaniach stosowano około jednego grama dziennie, obserwując korzystne efekty.
W kapsułkach jest pięćset miligramów, bo więcej w kapsułce się nie zmieści, więc to jest taka dawka, którą można polecać, producenci przynajmniej tyle polecają. Jak długo? No, wydaje mi się, że tak długo, aby obserwować jakieś efekty, więc na przykład przez trzy miesiące, a potem <clears throat> można zrobić sobie przerwę. Ale pytanie jeszcze, kiedy zacząć tą suplementację? Najlepiej zapytać na przykład dietetyka, ale można skonsultować się z lekarzem rodzinnym, jeśli obserwujemy charakterystyczne objawy niedoboru. Na przykład komu można polecić olej z wiesiołka? Więc na przykład osobom, które mają problemy ze skórą, atopowe zapalenie skóry, wysypkę, uczulenia, osobom skłonnym do alergii, osobom, które na przykład mają problemy z odpornością, również osobom, które chciałyby przeciwdziałać miażdżycy. Niewątpliwie olej z wiesiołka przyczynia się do tego, że mamy bardziej elastyczne naczynia krwionośne, może pomóc w obniżeniu niewielkiego nadciśnienia na przykład.
A też mam wrażenie, pani profesor, że olej z wiesiołka jest takim sprzymierzeńcem dla kobiet, że pomaga w jakby dbaniu o, o urodę.
Oczywiście, że to jest sprzymierzeniec kobiet i to kobiet w różnym wieku. Są badania pokazujące, że wpływa korzystnie na przykład w przypadku tak zwanego syndromu przedmiesiączkowego. Korzystnie wpływa na obniżenie takich nieprzyjemnych objawów menopauzy na przykład. Ale oczywiście element urody też jest ważny, a mianowicie olej z wiesiołka świetnie się wchłania przez skórę. A więc to było podstawą do zrobienia całej serii kosmetyków z wiesiołka. I te kosmetyki naprawdę są bardzo lubiane przez kobiety, bardzo cenione. W tej chwili w kosmetyce jest taki trend, że o urodę należy dbać, oczywiście troszcząc się o skórę, ale również nazywa się to beauty from inside, czyli wewnętrzne, czyli po prostu dieta. Dieta ma znacznie większy wpływ na wygląd skóry niż stosowanie kosmetyków, a więc rzeczywiście stosowanie oleju wiesiołka w postaci kapsułek myślę, że pomogłoby na piękną skórę bardziej. Wszystkie moje koleżanki doceniają pomadkę z olejkiem z wiesiołka, zwłaszcza jeśli mamy taką nieprzyjemną pogodę, prawda, spierzchnięte usta. W torebce pierwsza pomoc w postaci pomadki.
Czyli tak naprawdę nie tylko kapsułki, ale również możemy sięgać po kosmetyki z wiesiołkiem. Ale pani profesor, czy w takim razie Nie ma przeciwwskazań do stosowania takich kapsułek, takiego podnoszenia tych, tej diety za pomocą suplementacji dla całej rodziny. Czy dzieci mogą w każdym wieku, możemy im podawać?
Jak powiedziałam, stosowanie suplementów warto skonsultować z dietetykiem czy z lekarzem oczywiście. Generalnie trudno przedawkować, dlatego że to jest składnik, z diety, składnik diety. Natomiast zawsze trzeba się kierować taką zasadą, że za mało niedobrze, ale za dużo też niedobrze. Ja się nie spotkałam z sytuacją, kiedy ktoś przedawkowałby olej z wiesiołka. Jako składnik diety jest to bezpieczna substancja. Nie ma żadnych ostrzeżeń, że olej z wiesiołka komuś mógłby zaszkodzić.
Pani profesor, a chciałam jeszcze zapytać o suplementację, o dietę naszych seniorów. Jak to wygląda u nich? Czy również możemy, nie wiem, właśnie takie drastyczne zmiany w diecie wprowadzać, bo jednak osoby starsze lubią bardziej mięso, nie, nie każdy przepada za rybami. Jak to wygląda u nich?
Myślę, że suplementacja i w ogóle uwzględnienie oleju z wiesiołka jest potrzebne w, w każdym wieku i seniorom też. Tutaj no, namawiałabym do stosowania olejów bogatych w omega trzy, jednak w postaci naturalnej, w postaci diety. No, oczywiście można powiedzieć, że wygodniej jest połknąć kapsułkę i mieć pewność, że się dostarczyło tą porcję, która jest nam potrzebna, ale seniorzy nie zawsze chętnie łykają kapsułki, a więc tutaj olej w postaci dodatku do jakiegoś pasztetu, na przykład do musu z ryby, prawda? Takiej potrawy, którą seniorzy lubią, byłby niewątpliwie bardziej wskazany. Ja myślę, że to jest bardzo dobry suplement i bardzo dobry składnik diety również dla seniorów. Przede wszystkim dlatego, że on korzystnie wpływa na układ krążenia, korzystnie wpływa na skórę. W ogóle wydaje mi się, że powinniśmy się zatroszczyć o naszych seniorów, a zwłaszcza ich dietę. Ta dieta bardzo często jest monotonna z różnych powodów. Po prostu są problemy z uzębieniem, trudno jest pogryźć to jabłko, prawda?
Tak, tak.
Seniorom trzeba podawać je w innej postaci. Seniorzy często są sami, mają depresję, nie chce im się gotować. I to jest takie błędne koło, które prowadzi do tego, że mają...
Do niedożywienia i też braku tych witamin i minerałów.
No właśnie, właśnie to chciałam powiedzieć, prawda? I jeśli ktoś ma problemy z pamięcią, z odpornością na przykład, to nie jest to tylko problem wieku, to jest również problem niedoboru ważnych składników odżywczych, a do tych składników należą na przykład witaminy, witamina D, bo seniorzy za mało wychodzą na słońce, witamina C, no bo właśnie nie mogą pogryźć tych owoców, no i również nienasycone kwasy tłuszczowe. To jest taki składnik, który ma duży wpływ na pracę mózgu.
A więc seniorom bardzo się przyda.
Pani profesor, chciałam zapytać, czy naszym seniorom możemy za pomocą wiesiołka pomóc w obniżeniu złego cholesterolu?
Jest bardzo dużo publikacji naukowych, które pokazują korzystne efekty podawania odpowiedniej ilości kwasów omega trzy, no i właśnie takich, które występują również w oleju z wiesiołka. Takie korzystne efekty to przede wszystkim spowolnienie rozwoju zmian miażdżycowych w naczyniach. To jest bardzo ważne, dlatego że zmniejsza ryzyko takich chorób na przykład jak zawał serca czy udar niedokrwienny w mózgu. Następuje zwiększenie elastyczności naczyń krwionośnych. To też jest bardzo ważne, dlatego że to właśnie wpływa na obniżenie ciśnienia. Te elastyczne naczynia krwionośne mają szansę rozszerzyć się i wtedy spada ciśnienie. Dużo mówiliśmy o zaletach kwasów omega trzy i o tym, jak bardzo są nam potrzebne. I warto podkreślić, że dostarczyć może je roślina. Mamy roślinne surowce i to taka roślina, która rośnie blisko nas, wiesiołek. Popatrzmy, jaka to jest piękna roślina. Takie ma żółte kwiatki.
Które się do nas uśmiechają z pól i łąk przede wszystkim, więc chyba to na to też powinniśmy przeważnie zwrócić uwagę, wybierając się chociażby na spacer ze swoimi bliskimi.
Polacy docenili wiesiołka, stąd, stąd wynika jego nazwa. Wiesiołek to znaczy wesoły, dlatego że te żółte kwiatki wyglądają bardzo optymistycznie.
I dlatego jedzmy ze smakiem.
Jedzmy ze smakiem, korzystajmy z tego, że ta roślina ma piękne kwiatki, ale również nasiona, z których wytwarzany jest olej. Mamy źródło kwasów omega trzy blisko nas.
Czyli teraz tak naprawdę, Pani profesor, oprócz zdrowego trybu życia, który staramy się prowadzić, mniej stresów, więcej świeżego powietrza, dobra dieta, to nie zapominamy i włączamy do tego odpowiednią suplementację, w której w skład wchodzi wiesiołek, tak?
Tak, kwasy omega trzy, których jest dużo w wiesiołku. Warto zapamiętać nazwę przynajmniej tego kwasu gamma-linolenowego, który jest składnikiem wiesiołka i to jest powód, dla którego te drobne, małe nasionka bardzo cenimy.
Bardzo serdecznie dziękuję Pani profesor za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję również i Państwu i zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Medycznego na zdrowie już za tydzień o godzinie szesnastej dziesięć. Z Panem Bogiem.